Witam serdecznie, tu Geek P S trzy, granie i gadanie ze Stavrosem osiem cztery. W dniu dzisiejszym polecanych mamy Dead Space'a. Pierwszą część Dead Space'a, najlepszą chyba w sumie. Kolejne dwie kontynuacje nie były już takie straszne, bo człowiek wiedział, czego ma się spodziewać, ale ta gra jest naprawdę mocna. Niestety, no pierwsza część była tylko dla jednego gracza, tak więc nie można grać kooperacji, w następnych już można, ale no naprawdę jest rzeź, jakich mało można, nawet jak ktoś ma dobre słuchaweczki, no, na, dobre słuchawki, jakiś ten zestaw po ciemku pograć, to można się przestraszyć. Jest, jest naprawdę moc. To jest jedna z niewielu gier, które w sumie nie za wiele gier teraz wychodzi, gdzie nie ma multiplayer. Nawet jeśli są to dość starsze tytuły. Tu nie ma multiplayer, jest wiadomo, standardowo już na grach na ten jest H D siedemset dwadzieścia p. Ładuje się na dysk Dolby Digital. Więc no, mamy kilka broni do wyboru, kilka potworków do zabicia. Całej historii nie będę zdradzał, bo to nie ma sensu. Ale jeśli będziecie ochotę zagrać na przykład w najnowszego albo obejrzeć sobie kooperację z kanałem Games for Fun P S trzy, którego pozdrawiam. Ciekawe, czy w ogóle obejrzy to, <laughs> żeby odpowiedzieć. Eee, gramy obecnie trochę z przejściami, no z problemami technicznymi, bo on urlop, ja urlop. Gramy kooperację z Dead Space'a trójki, ale jeśli chcecie się zapoznać, to naprawdę polecam ten tytuł Dead Space jeden, gdzie mamy możliwość zagrania pierwszą część naszym, e, Isaaciem Clarkiem, bo to jedynie to w każdej, można powiedzieć, że gościu jest no niezniszczalny, ale parę razy mu się krzywda konkretna dzieje, można się przestraszyć. E, jeśli gracie na słuchawkach, to jest moc, powiem wam tak, ja ostatnio, e, zagrałem sobie chwilkę na, ja posiadam Turtle, Turtle Beacha P X dwadzieścia jeden i puf, ojejku, jeszcze dobrze, że trochę jasno było, bo po ciemku to naprawdę można, jest, jest efekt, tak więc naprawdę gorąco polecam grę Dead Space jedynkę, całą serię ogólnie, ale jedynka jest najlepsza, dlatego mam przed sobą jedynkę, którą naprawdę gorąco poleca Geek P S trzy, granie i gadanie ze Stavrosem osiem cztery. A ja zapraszam oczywiście do następnych odcinków, do następnych odcinków z serii pozdra-, y, polecane kanału Geek P S trzy, tak więc dzięki i na razie.